Się tutaj Urząd Gminy Jelcza-Laskowic. Jest to pałac wybudowany w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku przez ród Jelczów. Znajduje się tutaj skatepark w Jelczu-Laskowicach. Jest to jedno z najważniejszych miejsc do spotkań młodzieży oraz rekreacji. Tam znajduje się plac dla kalisteniki oraz tam dla młodszych plac zabaw. Tu się znajduje Centrum Sportu i Rekreacji w Jelczu-Laskowicach. Odbywają się tutaj mecze siatkówki oraz piłki nożnej. Znajduje się tutaj pierwszy staw w Jelczu-Laskowicach. Zimą ludzie morsują, a latem pływają.